Przede wszystkim sama obrona to już jest wielkie wyzwanie, dlatego że mamy bardzo mocną konkurencję, samochody czteronapędowe w naszej klasie i chcielibyśmy tym naszym 200-parokonnym samochodem jednak rywalizować z tymi szybszymi samochodami. Ja chcę przede wszystkim poprawić swoją jazdę, a to jest wypadkowa współpracy z pilotem i to jest niezwykle ważne, żeby wykorzystać do maksimum możliwości samochodu i umiejętności naszej załogi. Piotr Szatkowski to przede wszystkim profesjonalny pilot. Jeździł w Irlandii, był wicemistrzem Irlandii, co prawda w rajdach szutrowych, ale to może nie jest aż tak wielka różnica. Natomiast myślę, że jest w stanie wnieść do naszej załogi powiew świeżości i przede wszystkim dużo informacji takich, których mi brakowało, których ja nie posiadałem, jeżdżąc wcześniej w wyścigach samochodowych. To doświadczenie jest niezwykle ważne. Zaczęliśmy dosyć późno. Mam nadzieję, że ta współpraca będzie układała się bardzo dobrze i przyniesie to efekt w postaci jeszcze szybszej i bardziej interesującej dla kibiców jazdy.